Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiaj ze mną duet wyjątkowy. Małgorzata Starzyńska, prezeska zapaśniczego klubu sportowego Feniks Pesta i Mariusz Kucharczyk, trener tegoż klubu. Witam Państwa bardzo serdecznie i chciałam zacząć od tego, co o Was słyszałam. O Tobie, Małgorzato, słyszałam, że jesteś taką pyskatą blondynką z charakterem, która umie jednocześnie zawalczyć o klub, ale jest też taką trochę mamą wszystkich zawodników. Można przyjść, wypłakać się, Małgorzata jest zawsze uśmiechnięta, spokojna i wie, co powiedzieć, żeby pocieszyć. Z kolei o Mariuszu mówi się w klubie, że trochę choleryk i że jak się trener zdenerwuje, to gromy lecą z nieba. Niby trudno go wyprowadzić z równowagi, ale jak już się go wyprowadzi, no to wtedy nie jest dobrze. I teraz mam takie pytanie. Czy wy się zgadzacie w ogóle z tymi opiniami, Małgorzata? No powiedzmy z twoją, na twój temat, a nie na temat Mariusza.
No myślę, że to tak troszkę jest prawda rzeczywiście, bo to chyba jest najlepsza mieszanka dla osób, które e, opiekują się klubem czy zajmują takie stanowiska. Myślę, że w każdej firmie dobrze by było, a żeby ta <clears throat> osoba, która czuwa nad wszystkim,
Zły policjant i dobry policjant, tak mi się skojarzyło.
tak, żeby umiała, że tak powiem, załagodzić wszystkie sytuacje, bo tylko jeśli będziemy podchodzić do, do sprawy z uśmiechem, z jakąś serdecznością, to nawet jeśli mamy po przeciwnej stronie zawodnika wkurzonego, <laughs> zdenerwowanego, to czasami jesteśmy go tym uśmiechem w stanie rozbroić.
Mariusz, jak to jest u ciebie? Zły policjant faktycznie?
To znaczy mi się wydaje, że to nie mi jest oceniać, ale...
No to ja mówię, jak oceniono, jak ciebie oceniono, ale powiedz mi, kiedy ty dajesz się z tej równowagi wyprowadzić?
<laughs>
Co cię denerwuje?
Często.
To znaczy generalnie, jeżeli jesteśmy zawodowo na zawodach, to w dniu walk i zawodów nigdy, nigdy nie dam się wyprowadzić z równowagi, aczkolwiek po moich przemyśleniach jednodniowych bądź dwudniowych, kiedy przychodzi do omawiania niektórych rzeczy i które coś, co jest oczywiste dla mnie, a jest troszeczkę inne, no to czasami daje się ponieść, że tak powiem, emocjom.
Mhm. Emocjom. Czyli wy stanowicie tak naprawdę, jak powiedziałam, duet idealny. Jedno musi być bardziej wymagające, od czasu do czasu tupnąć nogą, no i musi być to, które przytula, czyli Małgorzata Starzyńska. E, powiedzcie mi jeszcze, moi drodzy, dla tych, którzy nie wiedzą, kiedy w ogóle zaczęła się wasza przygoda z klubem? Bo twoja, Małgosiu, już kilkanaście lat temu?
Moja około trzynastu lat temu, rzeczywiście mój syn wtedy uczestniczył na, na zajęciach. No i pojawił się Mariusz, który akurat, powtórzę, akurat nie krzyczał, był w dobrym nastroju, tak, sprawiał, sprawiał wrażenie miłego człowieka.
Akurat nie krzyczał, wyglądał tak miło mm. I myślę sobie tak.
<laughs> No i zapytał, czy nie chciałabym kandydować na stanowisko prezesa. Stwierdziłam, że nie, kompletnie się na tym nie znam, ja jestem tutaj człowiekiem z zewnątrz, tylko rodzicem obserwującym. Natomiast rzeczywiście padły te znamienne słowa, które ja trochę zmodyfikuję, bo ostatnio mi zarzucono, jak użyłam dosłownie słów Mariusza, że są mało eleganckie, no że rzeczywiście potrzebna jest w klubie taka nieco <clears throat> bardziej wygadana blondynka apolityczna, która zawalczy o sprawy klubu.
Mariusz, twoja przygoda to taka dosyć, wydaje się być jasna, ta twoja droga zawodowa. Kiedyś zawodnik, teraz trener. Bardzo często życie sportowców tak właśnie wygląda. Ty od początku zakładałeś, że tak u ciebie to będzie właśnie? Że z zawodnika zrobisz się trenerem?
No nie, niekoniecznie. Nie zakładam, że będę trenerem. Yy, tak, byłem, rozpocząłem karierę w klubie Platan Borkowice. Yy, byłem tam zawodnikiem czynnym, no ale no niestety później człowiek poszedł na studia, troszeczkę trzeba było iść do pracy, no i nie mogłem już tyle ćwiczyć, co chciałem, no i wtedy jak gdyby zająłem się troszeczkę trenerką. Oczywiście nie zawsze zawodnik yy, zostaje trenerem, albo zostaje trenerem, a zostaje dobry, nadaje dobrym trenerem.
Nie każdy zawodnik chyba też się nadaje, żeby zostać trenerem.
Ja miałem jakiś tam wzorce w postaci mojego trenera, który jak gdyby też mnie motywował w jakiś sposób, nakreślał mi jakiś tam, w jakiś sposób tą moją drogę, że tak powiem, trenerską. No i mi się to spodobało, zaczęło mi coś tam wychodzić. Pojechaliśmy tam na jakieś jedne Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata, jeszcze w Platanie Borkowice. Jakieś tam małe wyniki były. No i później jak już tutaj się przeprowadziłem do Stargardu, no to kontynuowałem jak gdyby to, co zacząłem tam.
Powiedzcie mi, jak pracuje taki duet jak wasz? Czym ty się, Małgorzata, zajmujesz konkretnie? Zdobywaniem kasy, rozumiem, bo menadżer to od tego jest.
O, kasy nie tylko, trochę temperowaniem <laughs> Mariusza, <laughs> chociaż ostatnimi czasy to Mariusz mnie temperuje i, i troszkę wystopowuje. No przede wszystkim, przede wszystkim e, pieniążki, niestety one nas definiują w dzisiejszych czasach. To nie jest tak, że wszystko dostajemy na tacy, że udaje nam się wszystko załatwiać, chociaż no wielki ukłon w stronę naszego samorządu, e, bo rzeczywiście zarówno ze strony pana prezydenta, a jak również e, pani starosty możemy zawsze liczyć na współpracę i pomoc i liczymy na nią nadal. Natomiast czasami to nie wystarczy, bo wiadomo, że budżet nie jest z gumy i trzeba tych środków poszukać gdzieś dalej. No i rzeczywiście ostatnimi czasy ta <clears throat> moja praca skupia się głównie na poszukiwaniu środków na nasze bieżące potrzeby. Aczkolwiek udaje mi się też, myślę, nawiązywać dobre relacje, bo klub to nie tylko pieniądze, nie dzieci, nie trenerzy, ale też rodzice i przede wszystkim ludzie, którzy tutaj nawiązują różnego rodzaju przyjaźnie, kontakty.
Czyli ja rozumiem, że klub to nie tylko pieniądze. Liczą się jeszcze jakieś inne rzeczy, liczą się tak naprawdę ludzie, którzy w tym klubie działają. Mam tutaj na myśli i rodziców, tak, i działaczy, i trenerów. To wszystko trzeba jakoś zgrać.
I taka również jest Twoja rola.
No tak, taka jest również moja rola, żeby spróbować z tymi ludźmi nawiązać kontakt, żeby ich zachęcić do współpracy, bo choćbyśmy się tutaj dwoili, troili, to bez współpracy rodziców nie pogodzilibyśmy tych wszystkich spraw.
A jaka jest rola trenera? Małgorzata zajmuje się dobrymi kontaktami, szuka pieniędzy. Co robi trener, oprócz tego, że oczywiście trenuje dzieci i młodzież?
No cóż, yy, tak, yy, Małgosia zajmuje się tutaj jak gdyby przede wszystkim pozyskiwaniem tam środków i, i pozyskiwania różnych funduszy dla klubu. Yy, Jest dobrym menadżerem, o, o czym nie powiedziała, i szuka rozwiązań, jeżeli coś się nie uda, że tak powiem, z jednej strony, to próbuje znaleźć inne wyjście z tej sytuacji i z reguły osiąga cel. Także to jest bardzo pozytyw.
Czyli to jest tak, jak jej nie wpuszczą drzwiami, to wchodzi oknem.
Yy, dosłownym tego słowa chyba znaczeniu. Natomiast jaka jest rola trenera? No cóż, rola trenera, tak jak tutaj wcześniej rozmawialiśmy, jest, muszą być i dobre aspekty i troszeczkę złych aspektów. To znaczy, trener musi jak gdyby pokazywać drogę swoim zawodnikom, co oni chcą osiągnąć w swoim życiu, jaki mają cel, jak zbudować tą drogę do kariery i, i umiejętnie, umiejętnie ich poprowadzić.
Musi być wymagający.
I teraz jakby druga strona tego medalu jest taka, że trzeba być no niestety konsekwentnym. Ta konsekwencja czasami no, w różny sposób się uwidacznia, że tak powiem. Staram się być jak gdyby tolerancyjny i spokojny, ale czasem daje się wyprowadzić z równowagi. No cóż.
No właśnie. Ja rozumiem, że na Feniks Pestę składają się niezwykle utalentowani zawodnicy. Natomiast są to ciągle młodzi i bardzo młodzi ludzie. Nad nimi trzeba zapanować, Mariusz, tak?
Tak, zgadza się. Mi się wydaje, że ym, ten system, który przyjęliśmy szkolenia, ponieważ y, y, zadając mi pytania, ja nie jestem sam trenerem w klubie, tylko jest nasz cały sztab trenerów y, i to się jak gdyby składa.
Ale macie jakąś taką jednolitą linię.
Jedną linię, jednolitą linię mamy, tak, owszem, i ona się najwidoczniej sprawdza, skoro z roku na rok jednak utrzymujemy ten poziom sportowy na dosyć wysokim poziomie, zawodnicy od nas nie odchodzą, czyli jak gdyby swoimi posunięciami szkoleniowymi, swoją motywacją, dawaniem odpowiednich bodźców na odpowiednim poziomie, myślę, że to się dzieciom podoba.
Mhm. Właśnie.
Podoba się to rodzicom, którzy jednak przyprowadzają swoje dzieci do naszego klubu, no i tych dzieci jest coraz więcej, czyli
Właśnie, bo to było moje, Mariusz, następne pytanie. Jaki jest Twój sposób na zarządzanie młodzieżą i co trzeba zrobić, żeby młodym ludziom chciało się chcieć? W jaki sposób ich motywować? Co Ty robisz, że odciągasz ich od komputera? Że oni jednak tutaj są?
No chciałoby się powiedzieć, że to jest tajemnica biznesowa, ale, <laughs> ale troszeczkę jest, tak?
Trochę jest.
Powiem tak, to jakoś z, nie potrafię tego nazwać, ale to wyszło samo z siebie. Generalnie no, nie robimy jakiego, jako takiego naboru w mieście, żeby, żeby przychodziły nowe osoby. Te osoby same się zgłaszają. My wręcz jak gdyby stopujemy te przyjęcia do klubu, że dzieci mogą przyjść raz w miesiącu i wtedy robimy nabór uzupełniający jakiś tam powiedzmy, a jak już, już są te grupy zawiązane, no to po prostu zamykamy, bo jest komplet. Na przykład na dzień dzisiejszy w grupach tych młodszych no mamy komplety i dopiero we wrześniu będziemy mogli y, przyjąć kolejnych młodych adeptów. Y,
Nie narzekacie na brak chętnych.
Nie narzekamy. Poukładaliśmy to w ten sposób, że, że grupy zaczynają się od malutkich dzieci, gdzie oczywiście jest odpowiedni poziom szkolenia, ale jest to bardziej zabawa, bardziej jakieś tam ćwiczenia oswajające i tak dalej. Dużo, bardzo dużo gimnastyki, dlatego część osób też przychodzi do nas, żeby przygotować sobie dzieci pod inne dyscypliny sportowe.
Sportu. Mhm.
Nie robimy w ten sposób, że zamykamy im drogę. Przyjmujemy ich również i nie, nie gniewamy się, jeżeli to dziecko przejdzie i gdzieś kontynuuje karierę w innym klubie, aczkolwiek czasami jest nam żal z tego powodu oczywiście.
Przykro, tak.
Natomiast później w miarę jak gdyby wieku dzieci, wiadomo, nasze apetyty rosną, więc mają coraz wyżej postawioną poprzeczkę i jeżeli stwierdzimy, że dany zawodnik tylko chce rozwinąć się fizycznie, żeby podnieść swoją sprawność fizyczną i, i to jest jego główny cel, to go zostawimy na tym poziomie i będziemy do tego dążyć, żeby on się dobrze czuł, żeby się rozwijał w tym kierunku, który, który sobie przyjął.
Mhm.
Natomiast jeżeli widzimy jakiś potencjał w zawodniku, że może on zrobić jakiś, yy, osiągnąć jakiś sukces, czy to na arenie krajowej, czy międzynarodowej, no to wtedy mu troszeczkę śrubkę podkręcamy, pokazujemy mu kilka możliwości, że możesz być w kadrze wojewódzkiej, możesz być w kadrze Polski, możesz y, zrobić dodatkowe takie i takie treningi, że możesz wjechać za granicę na start jakiś kontrolny taki czy taki, czy ty się chcesz podjąć do tego. Jeżeli on przyjmie jak gdyby te nasze warunki i zdecyduje się na taką pracę, no to my musimy zapewnić mu wszystko to, żeby on mógł z tego skorzystać, ale jednocześnie, żeby miał też prawidłową odnowę. Dlatego też mamy te spotkania z dietetykiem, z psychologiem. Teraz poszliśmy do tej komory tlenowej, gdzie tak,
Czyli takie kompleksowe zadbanie o zawodnika.
tak, sport jest teraz niestety na bardzo wysokim poziomie i to nie jest tak jak trenowanie naście lat temu do tyłu.
Mhm.
Wszystkie walki są nagrywanie, nagrywane, wszystkie walki są na internecie. Każdy może sobie obejrzeć każdego zawodnika przed zawodami, ocenić, jakimi on technikami operuje, w jakim kierunku idzie szkolenie, ustawi się konkretnie pod jakiegoś tam zawodnika, żeby z nim odnieść zwycięstwo. No i niestety no jest to takie rozbieranie jak gdyby każdego przeciwnika, naszych zawodników na czynniki pierwsze, a jednocześnie też budowanie jak gdyby naszego zawodnika i to w sferze psychicznej, mentalnej, bo to jest bardzo ważne, tak? A no i później oczywiście motorycznej, czyli ta siła, wytrzymałość i tak dalej, co jest najłatwiejsze do zrobienia. No i później sama taktyka walki, kiedy jest walka na styku, gdzie jest zero zero i nie wiadomo kto wygra. No tutaj już wtedy biorą, wchodzą w grę bardzo wysokie emocje i, i tutaj ten spokój tego zawodnika i jego profesjonalizm, jego obwalczenie na zawodach wysokiej rangi, na turniejach międzynarodowych jest bardzo ważne w tym przypadku.
Feniks Pesta to, tak jak powiedziałam, bardzo utalentowani zawodnicy, którzy reprezentują nasze miasto nie tylko na arenie Polski, ale również na arenach międzynarodowych. Najlepsi sportowcy roku dwa tysiące dwudziestego drugiego to e, uhonorowani przez prezydenta Rafała Zająca, e, Paulinka Kucharczyk i Nikolka Piechocka. Mm, macie taką świadomość, że bez Was nie byłoby tych sukcesów. E, ty, Małgorzata, czujesz bardziej dumę, czy raczej odpowiedzialność i boisz się, żeby przypadkiem to się nie zepsuło?
No myślę, że jedno nie wyklucza drugiego. Jest olbrzymia duma i, i radość z tego, że jesteśmy po prostu najlepsi.
Widać to po rankingach.
Ale też, <laughs> no tak, i bardzo jesteśmy z tego dumni, ja również, ale też jest rzeczywiście taka olbrzymia odpowiedzialność za to, żeby też tym dzieciom nie poprzewracało się trochę w głowach, żeby te ich tytuły i nagrody,
Tu wchodzi zły policjant, rozumiem. Żeby się nie poprzewracało, broń Boże.
żeby te tytuły i nagrody trochę ich nie zepsuły, więc to też jest taka odpowiedzialność z naszej strony, żeby no tak z tymi dziećmi pracować, żeby podnosiły swoje kwalifikacje, a nie siadały na laurach.
Mariusz, gdybyś miał wymienić takie największe sukcesy y, twoich zawodników, zawodniczek w ubiegłym roku, to co byś powiedział?
No,
Te, z których jesteś najwie- najbardziej dumny. Może niekoniecznie są to złote medale, ale że pomyślałeś sobie, o, tutaj dały naprawdę wszystko, wiem to.
no właśnie, tutaj trzeba rozgraniczyć jeszcze dwie rzeczy, bo osiąganie sukcesu na niwie międzynarodowej, zdobywanie tych medali, jest jakaś tam grupa osób, która rzeczywiście wypłynęła i zdobywa te wysokie laury, ale też dużym sukcesem może być, tak jak tu było powiedziane, wygrana jedna walka, czy powiedzmy wygranie mistrzostw województwa, tak, dla danego zawodnika, skoro on uczynił taki postęp i tak dalej.
Tak.
I tutaj no, bardzo mi ciężko jest wskazać takie osoby. Wiadomo, te osoby, które jeżdżą na Mistrzostwa Europy czy świata, no to same się bronią tymi nazwiskami. No, mieliśmy tutaj Kasię Mądrowską, która walczyła o Igrzyska Olimpijskie. W tym roku to właśnie no, wygrały plebiscyt dwie dziewczyny, czyli Nikola Piechocka i Paulina Kucharczyk. Dostały stypendia z ministerstwa w tym roku, także jednak coś idzie za tym i, i jesteśmy z tego bardzo, bardzo dumni. No to są te nazwiska takie szablonowe, ale jak widzę na przykład walki dziewcząt, które jadą na turniej do Tallina, które są jeszcze malutkimi osobami, tak jak tutaj Zuzia Sokołowska czy Maja Pawlikowska, które one mają lat dziesięć jedenaście.
To ile one mają lat, te dziewczynki? Aha, no to jeszcze faktycznie.
I teraz jeżeli widzę, że ich procentowy udział w zajęciach treningowych jest osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, gdzie są pięć, gdzie jest pięć jednostek treningowych, no to to budzi mój, to budzi mój szacunek.
To to jest duma, tak.
I ja wiem, że jak przyjechaliśmy kiedyś rano z Tallina i wieczorem już Zuzia była na treningu, no to No, wielkie, wielkie brawa dla takiej zawodniczki.
To o czymś świadczy. Wielkie brawa, tak.
I ja im tłumaczę cały czas, że jeżeli ktoś jest systematyczny, stara się, to wcześniej czy później, czy później ten wynik, sukces będzie.
Sukces będzie. Mm.
Troszeczkę talentu do tego jest potrzebne, oczywiście wysoki poziom sportowy, no to trzeba troszeczkę więcej tego talentu, no ale to są małe dzieci, one się budują, także nie wiem, co będą robiły w przyszłości, ale ta systematyczność, ta wiara w te swoje, w swoją pracę, no to, to jest fajna sprawa.
Moi drodzy, Feniks Pesta to nie tylko medale, honory, zaszczyty. To również ciężka praca i takie zwyczajne, codzienne kłopoty. Finanse, usterki, kontuzje, braki kadrowe, no jak to w życiu. Z czym mierzycie się na co dzień, Małgorzata? Z czym ty się mierzysz? Z jakimi się borykacie teraz, w tej sytuacji problemami?
No w tej chwili dla nas największym <clears throat> wyzwaniem, e, które ja osobiście postawiłam sobie też za punkt honoru, a to jest naprawa dachu nad salą gimnastyczną przy ulicy Pierwszej Brygady, bo trenujemy w dwóch miejscach.
Wyzwaniem. Mhm.
E, jedno z tych miejsc to mm, sala M O S-u, którą użyczył nasz sponsor tytularny i, i tam rzeczywiście wszystko jest na tip-top i a, chwała tu za to i serdeczne podziękowania Mirku Tobie za to, że możemy korzystać z tej sali. Natomiast no, zawodników mamy tylu, że ta jedna sala nie jest, nie jest wystarczająca i, e, i tutaj z kolei ukłon w, sko- w stosunku do samorząd- władz samorządowych, które nam użyczyły salę, która jest w zarządzie Centrum Kształcenia Zawodowego, a w użyczeniu Zespołu Szkół Techniczno-Budowlanych.
Nie mieścicie się, rozumiem.
Mamy tutaj też bardzo dobre warunki, ponieważ możemy mieć rozłożone na stałe dwie maty, mamy przez to też łatwość organizowania zawodów, z tym, że no, pojawił się tam dość poważny problem, ponieważ dach, który jest nad tą częścią budynku, no jest po prostu najzwyczajniej w świecie dziurawy i w momencie, kiedy dzieciaki ćwiczą przy opadzie jakiegoś deszczu, nawet najmniejszego, no to to bardziej przypomina żonglerkę pomiędzy miskami, szmatami, wiadrami, leje się woda.
To leje się woda. Mhm.
No i próbujemy temu zaradzić. Rozmawialiśmy już w tej sprawie zarówno z panem marszałkiem, panią starostą, panem prezydentem. Byliśmy również z Mariuszem w Warszawie, rozmawialiśmy z panem Andrzejem Supronem, prezesem Polskiego Związku Zapaśniczego. Wszyscy, wszystko przez ten dach.
Wszystko przez ten dach, rozumiem, tak? Który trzeba naprawić.
Wszyscy są nam przychylni, wszyscy obiecują nam pomoc i mam nadzieję, że, że to się uda zgrać i, i że w efekcie końcowym ten dach będzie naprawiony. Mam nadzieję, że będzie to gdzieś w okolicach września, a najpóźniej października, bo nie wyobrażam sobie przeżyć kolejnego sezonu jesiennego przy takim dziurawym dachu.
A jaki jest koszt, przepraszam, naprawy tego dachu?
No,
Bo ja nie za bardzo wiem, O jakich my pieniądzach rozmawiamy?
no wstępny, Wstępny, wstępny koszt, jaki tutaj został wyliczony przez firmę, no myśmy tutaj przyjęli, że nie przyjęliśmy najtańszej oferty, najdroższej, wybraliśmy tą taką pośrodku na i z firmy, która gdzieś tam posiada jakieś referencje. No oczywiście to nie jest nic jeszcze zadecydowane, że to akurat ta firma musi być, ale pan po prostu najbardziej chyba solidnie do tego podszedł. To jest koszt około trzystu tysięcy złotych. I teraz no, każdy miesiąc działa na naszą niekorzyść, bo nawet jeśli teraz znajdziemy powiedzmy sto tysięcy, to we wrześniu być może przy tej szalejącej inflacji będzie potrzebne sto dwadzieścia albo sto trzydzieści, także nie ukrywam, że mm, jeśli są wśród Państwa miłośnicy naszego klubu i chcieliby nas wspomóc jakimiś środkami, to bardzo chętnie prosimy o kontakt.
No to są duże pieniądze. Inflacji to będzie dużo więcej, tak? Jest możliwość.
Jest możliwość.
Trzeba zrobić ten dach, drodzy Państwo. Mariusz, przed Wami kolejna ogromna impreza. Pod koniec kwietnia w Stargardzie odbędzie się bowiem Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w zapasach kobiet. Dokładnie dwudziestego ósmego kwietnia się zacznie, tak? Do trzydziestego kwietnia potrwa. E, jakie idą przygotowania? Na jakim Wy jesteście etapie? Pytam o zawodników i nie tylko.
To znaczy, ja mogę odpowiedzieć na to pytanie <clears throat> w dwóch sferach. W pierwszej sferze to sferze zawodniczej i druga sprawa to jest sprawa organizacyjna. Jeżeli chodzi o sprawy zawodnicze, sprawa wygląda w ten sposób, żeby brać udział w tej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży, bo są to oficjalne Mistrzostwa Polski Juniorek Młodszych, tak to się nazywa, trzeba najpierw do nich uzyskać kwalifikację. Kwalifikacja wygląda dwutorowo. Trzeba wystartować w dwóch pucharach polskich, gdzie się sumują punkty i tylko określona liczba zawodniczek może w tym turnieju wystartować, reszta nie może startować.
Mhm.
Nasze dwie dziewczyny, które reprezentowały Feniks na dwóch pucharach, tutaj Nikola i Paulina, uzyskały takie kwalifikacje, uzyskały awans do tego finału, czyli do tych Mistrzostw Polski, czyli w Stargardzie wystąpią dwudziestego dziewiątego i mam nadzieję, że trzydziestego, bo wtedy będą walki finałowe kwietnia w czasie walk. Jeżeli chodzi o ich przygotowania, no tak jak już wcześniej wspomniałem, zapewniamy im tą odnowę odpowiednią, jeżdżą na zgrupowania kadry Polski, także tutaj wielkie ukłony w stronę Polskiego Związku Zapaśniczego, który jak gdyby zapewnia nam środki na zgrupowania kadry Polski. Do tego jeżdżą sparring partnerzy odpowiedni, tutaj kadra wojewódzka się kłania, czyli Zachodniopomorska Federacja Sportu, także w miarę to ogarnęliśmy i skupiamy się na takim profesjonalnym podejściu i szkoleniu i mam nadzieję, że te wyniki będą wysokie, aczkolwiek będzie bardzo ciężko wybronić yy, yy, miejsca z zeszłego roku, bo no w zeszłym roku obydwie dziewczyny zdobyły złote medale i pojechały na Mistrzostwa Europy Świata.
Tak.
I mam nadzieję, że jeżeli tu zdobędą jakieś tam wysokie miejsca, czyli miejsca medalowe, to też jedna czy druga będzie miała szansę, szansę wystartować w jakimś turnieju, yy, reprezentując kraj. Oczywiście konkurencja nie śpi, wszyscy trenują, więc może być bardzo ciężko. Staramy się właśnie po troszeczkę podnosić poprzeczkę, a jednocześnie zapewnić im wszystko, co z naszej mocy, żeby w sferze i mentalnej, i psychicznej, i tej dietetycznej, żeby sobie poradziły. Natomiast jeżeli chodzi o przygotowanie, no i oczywiście wszystkich kibiców zapraszamy na te zawody, bo No to będzie, świę-, będzie się działo, będzie święto zapasów.
Bo będzie się działo.
Dodam jeszcze tylko tyle, że ta Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży Zachodniopomorskie dwa tysiące dwadzieścia trzy jest organizowana w całym naszym województwie, bo to są nie tylko zapasy, jest jeszcze boks, jest piłka ręczna, także tu się to trwa przez dwa miesiące.
Kilka dyscyplin sportu. Mhm.
Także myślę, że jest to ogromne wyróżnienie, że ta impreza została przyznana dla...
Właśnie, bo to jest bardzo dużo, duża, taka prestiżowa impreza.
Tak, tak. Ostatnia Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży w sportach halowych była chyba w osiemdziesiątym dziewiątym roku, z tego co ja tam pamiętam, być może coś tam przekłamałem. I teraz kolejna impreza i tutaj jedna z dyscyplin w Stargardzie, no to jest jak gdyby no, fajna sprawa. Myślę, że tutaj trochę wybroniły się nasze dziewczyny, które zdobywały te medale i dlatego została ta impreza tutaj przyznana do Stargardu. Ale myślę też, że włodarze, którzy podejmowali tą decyzję, żeby tą imprezę oddać do naszego miasta, też przyglądali się imprezom, które organizowaliśmy od dwudziestu paru lat. I tutaj my organizowaliśmy i Mistrzostwa Polski, i Międzynarodowe Mistrzostwa Polski juniorek, młodzieżowców, tutaj przy współudziale i prezydenta miasta, i pana marszałka. Także myślę, że te imprezy odbywały się na wysokim poziomie i dzięki temu otrzymaliśmy możliwość organizacji tej imprezy. No i teraz no, chcielibyśmy tej poprzeczki <laughs> sobie nie opuszczać i jak gdyby spełnić wszystkie kryteria. Jeżeli chodzi o przygotowania, no wiadomo, że część tutaj środków zapewnia nam Ministerstwo Sportu, bardzo fajnie. Yy, Nie ukrywam, że bardzo, bardzo w znacznym stopniu pomaga nam tutaj i wspiera nas zarówno Urząd Marszałkowski w postaci właśnie Zachodniopomorskiej Federacji Sportu, jak i tutaj prezydent miasta i starostwo, nasz sponsor tytularny również. Także jak gdyby biorąc te wszystkie środki summa summarum, to myślę, że poradzimy sobie i zorganizujemy tę imprezę na wysokim poziomie. No i chcielibyśmy, żeby to było piękne widowisko z odpowiednią oprawą. Wiadomo, że to jest Ogólnopolska Olimpiada Młodzieży, czyli będzie i zapalony znicz olimpijski, przyjadą olimpijczycy. Mogę już tutaj tak po części zdradzić, że sędzią...
No właśnie, kogo zobaczymy?
No, powiem tylko dwa nazwiska na dzień dzisiejszy, bo będę stopniował, że tak powiem, te, info, te informacje.
Będę dawkował emocje.
Sędzią głównym będzie Andrzej Wroński, olimpijczyk, bardzo fajnie. Był już u nas gościem, także bardzo się cieszymy, że on będzie sędzią głównym. Natomiast przyjedzie również olimpijczyk z naszego regionu, pan Władysław Stecy, który mieszka teraz w Poznaniu, a pochodzi z Łobza, a trenował tutaj w klubie Zieloni, także, także zaczynał swoje te pierwsze kroki, także będzie to ciekawa, ciekawa, ciekawa sprawa. No i być może przyjedzie jeszcze tutaj wielu znaczących olimpijczyków, ale to wkrótce.
O tym potem. Małgorzato, jak twoje przygotowania do olimpiady? Bo rozumiem, że ty też masz więcej zajęć niż zwykle. Nad czym pełnisz pieczę, powiedz mi?
O, tutaj akurat e, muszę przyznać się szczerze, że oddałam wszystko <laughs> w ręce złego policjanta, dlatego że ja rzeczywiście skupiam się troszeczkę w tej chwili na rzeczach, które wybiegają już poza tą olimpiadę.
Mm, oddałaś w ręce złego policjanta. Sprawdza się.
Ale oczywiście jestem do dyspozycji zawsze, służę pomocą, wspieram Mariusza tak jak mogę, natomiast przy tej imprezie raczej stoję w drugim rzędzie.
Służysz pomocą. E, impreza za dwa tygodnie niespełna. To teraz już takie gorączkowe przygotowania, Mariusz? Jak to wygląda? Czy tak wszystko jest ogarnięte na tyle, że już jest spokój i dopinacie tylko szczegóły?
To znaczy tak, nie ma gorączkowych przygotowań, jesteśmy jak gdyby poukładani i spokojnie podchodzimy do tematu. Pierwsza sprawa to jest zapewnienie jak gdyby tam zaplecza hotelowego, mamy to już jak gdyby ogarnięte.
Ilu tych zawodników przyjedzie do Stargardu?
Zawodników wystartuje stu dwudziestu, bo takie, takie są limity w Mistrzostwach Polski Juniorek Młodszych i więcej nie może wystartować.
Mhm.
Dlatego przyjedzie około pięćdziesięciu sześćdziesięciu trenerów, dwudziestu sędziów, czyli zamknie się ta liczba dwustu trzydziestu, dwustu czterdziestu gdzieś osób będzie, osobach będzie, będzie brało udział w tym.
To spora grupa. Osobach.
Także tutaj zaplecze mamy zapewnione. Jeżeli chodzi o halę, yy, mamy wszystkie tutaj zapewnione warunki yy, do rozegrania tej dyscypliny. Sprzęt yy, będzie nowy, bo będzie zakupiony yy, specjalnie na Ogólnopolską Olimpiadę Młodzieży, czyli to maty, kamery i tak dalej. Yy, Będzie oczywiście transmisja online z tych zawodów yy, na całą Polskę, także będzie można to śledzić jak gdyby. No i cóż, no, no myślę, że wszystko idzie małymi kroczkami, powoli, powoli w dobrym kierunku, powoli dopinamy te ostatnie guziki, tak jak tu już było wspomniane.
W dobrym kierunku.
Mam nadzieję, że żadnego poślizgu nie będzie, aczkolwiek mamy już jakieś doświadczenia i zawsze może coś tam wypaść.
Różnie to bywa.
Ale też mamy doświadczenie organizowania imprez dużo większych, bo tak naprawdę mieliśmy zawody, na których podejmowaliśmy czterystu zawodników, także to też było takie wyzwanie.
No,
Skoro udało się podjąć czterystu, to dwieście na pewno. Powiedzcie mi, moi drodzy, na koniec, czego ja wam powinnam życzyć? Oprócz oczywiście dachu, pieniędzy, no i medali. Czy jest coś takiego, czego byście sobie życzyli?
to może ja zacznę, tak?
Proszę bardzo, Mariusz.
Mogę?
Oczywiście, oczywiście.
<laughs> To znaczy tak, ja bym sobie życzył przede wszystkim właśnie spokoju treningowego, czyli yy, czegoś takiego, żebym miał zaplecze trenerów, bo no niestety no w dalszym ciągu brakuje nam tych szkoleniowców, bo mamy tych grup sześć, rozwijamy się cały czas, cały czas mamy, nie robiąc naboru, mamy coraz więcej tych młodych adeptów. Bardzo mnie tutaj ucieszyła właśnie organizacja w szkole podstawowej numer pięć klasy zapaśniczej, tak? Także to będzie klasa zapaśnicza połączona z siatkówką, albo odwrotnie, siatkówka połączona z zapasami, bo zapaśników jest troszeczkę więcej, nie?
Mhm.
Także, także mnie to cieszy. Będzie tam leżała mata na stałe, czyli już zaczniemy od pierwszej klasy, jak gdyby tutaj szkolenie, czyli się troszeczkę rozwijamy. Natomiast w samym klubie no, przydałoby nam się jeszcze ze dwóch szkoleniowców. No, ciężko tu jest ze szkoleniowcami, bo to jest jednak specyficzna dyscyplina, no i niestety nie każdy może zostać tym trenerem. A jeśli moglibyśmy yy, do każdej grupy nie mieć jednego przypisanego trenera, tylko dwóch trenerów, no to to była wtedy bajka, bo wtedy szkolenie by było jeszcze fajniejsze.
Byłoby łatwiej, tak.
To jest jedna sprawa. Druga sprawa, która jak gdyby leży mi na sercu, myślę, że tutaj jeżeli chodzi o te zaplecze treningowe, czyli ta sala tam, tą przypadkową dziurę w dachu, to tutaj ma, nasza pani prezes sobie poradzi z tym tematem i to będzie temat, to będzie temat załatwiony.
Nie trzeba jej pomagać, da radę. Mhm.
Warunki do treningu mamy fajne, bo mamy dwie maty dwunastki, mamy tablice rozłożone, wszystko. Warunki są, powiem szczerze, że no takie jedne z lepszych w Polsce, ale takie na średnim poziomie, że tak powiem, żeby tutaj ten.
Mhm.
I mamy gdzie trenować, młodzież się garnie, no tylko trzeba pracować, no i zdobywać te środki. No niestety nie mamy sekretarza w klubie.
<laughs> Czyli jeszcze sekretarz by się przydał.
Przydałby się sekretarz.
Małgorzata, jakie są Twoje marzenia?
Ja prozaicznie, ja bardzo bym chciała, żeby wszyscy byli uśmiechnięci, żeby nam nie zabrakło nigdy dzieciaków do trenowania, żebyśmy zbierali medale, bo my mówimy tutaj dzisiaj głównie o tych medalistach i o tych dzieciach, które już coś osiągnęły, natomiast ja zawsze pochylam się też jeszcze nad tymi najmłodszymi grupami, bo musicie Państwo wiedzieć, że zaczyn- mamy tam chyba już nawet czterolatków w tych najmłodszych grupach i dla mnie oni są zawsze taką nadzieją i a, taką wiarą w to, że, że będzie lepiej, że, że jest szansa na to, że nie wszystkie dzieci jednak będą siedziały tylko i wyłącznie przed komputerem i będą potrafiły rozmawiać ze sobą tylko przez a, jakieś Skype'a właśnie, komunikatory.
Którzy zaczynają dopiero, tak? Przy komputerach. Skype'a, komunikatory. Tego Wam właśnie życzę. Moimi gośćmi byli Małgorzata Starzyńska, prezeska zapaśniczego klubu Feniks Pesta i Mariusz Kucharczyk, trener klubu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.